Zwiedziłem całą Polskę wzdłuż i wszerz i im dłużej po tej Polsce jeżdżę, im lepiej ją poznaję, bo w większości z tych miast byłem po raz pierwszy w życiu, tym bardziej cieszę się, że mieszkam właśnie w Polsce, bo pod tak wieloma względami Polska jest świetnym miejscem do życia i na Zachodzie zazdroszczą nam tego, jak się żyje w Polsce. Zazdroszczą nam tego, jak w Polsce jest czysto, spokojnie, jak w Polsce jest bezpiecznie, jaką mamy niską przestępczość, tego, że Polacy nie boją się wychodzić na ulice swoich miast na spacer, że kobiety nawet wieczorem nie boją się chodzić po parkach czy po miastach, bo w Polsce po prostu jest bezpiecznie. A dlaczego w Polsce jest tak bezpiecznie? Bo w Polsce mieszkają przede wszystkim Polacy i dlatego właśnie, jak tak długo, jak to się nie zmieni, w Polsce będzie bezpiecznie niż na Zachodzie, bo tam już niestety pościągali sobie ludzi z całego świata i teraz mają przez to same problemy. Rzeczy, które kompletnie nam nie wyszły, no kompletnie to nam nie wyszli nasi politycy, nasze rządy. Za co ci ludzie się biorą? To nie działa, to narzekamy, to odbiega to bardzo od naszych oczekiwań. Ochrona zdrowia. Jest ktoś zadowolony z polskiego systemu ochrony zdrowia? No nie! Polacy nie lubią tego systemu, widzą, że źle działa, że jest dziadowski, że się lata czeka w kolejce do lekarza specjalisty. No ale można odnieść wrażenie, że politycy są chyba jedynymi ludźmi w Polsce, którym ten system odpowiada, dla których ten system działa, bo nie widzę, żeby chcieli go zmienić. Nie ma żadnych planów reform, żadnych planów zmiany tego niedziałającego systemu, bo politykom jest chyba w nim dobrze, tylko niestety Polakom nie. Tak samo z wymiarem sprawiedliwości. Coraz więcej ludzi narzeka słusznie na to, że coraz dłużej się czeka na wyrok, że postępowania sądowe trwają czasem absurdalnie długo. Tak jak to słynne już postępowanie w Wołominie o podział majątku po rozwodzie, które się tam toczy od 25 marca, niedawno była rocznica, 2003 roku. 22 lata, żeby jedną sprawę prowadzić, to w Polsce tylko takie rzeczy możliwe, to aż ciężko sobie wyobrazić, jak mogło do czegoś takiego dojść, a u nas doszło. Albo nasza obronność. Od 3 lat. Przecież to powinien być temat numer 1, żebyśmy byli na tyle silni, żeby nikt nas nie zaatakował. I słuchacie w telewizji, jak ci politycy mówią dużo o tym bezpieczeństwie, obronności. Trzaskowski codziennie powtarza w telewizji, to pokazują, że bezpieczeństwo jest dla niego najważniejsze, że on się zatroszczy, zadba o nasze bezpieczeństwo. Wojsko polskie ma zapasów amunicji na kilka dni wojny i do tego doprowadzili ci politycy, którzy rządzą Polską od 20 lat, którzy teraz mówią, że oni tak bardzo zadbają o bezpieczeństwo, że oni zajmą się bezpieczeństwem. Tak się zajęli przez poprzednie lata, że mamy amunicji na kilka dni wojny, o tym mówię od dawna, ale parę dni temu był wywiad w telewizji Bogdana Rymanowskiego z szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego i tam generał odpowiedział na pytanie Rymanowskiego, a ile Polska by się broniła, gdyby ktoś nas zaatakował? I co odpowiedział szef BBN-u? Że w zależności od tego, jaką taktykę przyjmiemy, tydzień albo dwa. I do tego doprowadzili ludzie, którzy teraz w telewizji codziennie mówią, że oni zadbają o bezpieczeństwo. Ja już nie chcę, żeby oni dłużej dbali o to bezpieczeństwo, bo tak zadbali, że mamy amunicji na kilka dni wojny. Gdzie się teraz nie ruszę, to mi Polacy pokazują, jak Politycy marnują ich pieniądze. W Białymstoku jakaś toaleta za 400 tysięcy, źródło inspiracji dla Trzaskowskiego, bo on stawia toalety za 650 tysięcy u siebie gdzieś w parku. Czemu ta toaleta Trzaskowskiego kosztuje 650 tysięcy? Człowiek dom by sobie za to zbudował, a ci toaletę? To jest jakaś toaleta z funkcją schronu przeciwatomowego, kibloschron za 650 tysięcy złotych. A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na krytykę, na to, że wszyscy się z nich śmieją za tą toaletę? Drugą taką samą stawiają też za 600 tysięcy. Tak się tym przejęli, tak pokazali, jak szanują nasze pieniądze. Albo moja ulubiona inwestycja Trzaskowskiego to wielkie gibsowe jajo za 200 tysięcy złotych. Kto z państwa, jest was tu wielu, kto z was by wydał, jakby miał wolne 200 tysięcy złotych na gibsowe jajo? Nikt! A już na pewno nikt normalny. Byście sobie nowy samochód kupili, dom wyremontowali. Nikt z was by nie kupił gipsowego jaja, a oni kupili. Jak to wyglądało, że szedł urzędnik przez Warszawę, wchodzi na plac Pięciu Rogów i tak patrzy, czegoś mi tu brakuje, no coś tu trzeba dodać. Wiem, gipsowego jaja za 200 koła brakuje. Za co się biorą ci politycy? To nie działa. To w rankingach lądujemy gdzieś pod sam koniec, pomiędzy jakimiś dzikimi krajami. Energetyka jądrowa, 20 lat za Bangladeszem. Ochrona zdrowia, 60. miejsce w rankingu za Azerbejdżanem. Systemy podatkowe, Polska 63. na 64 państwa. A sztuczna inteligencja? Ostatnio Amerykanie nas tam wsadzili pod tym kątem. Między Mongolię a Burkina Faso. Dlatego za wszystko narzekamy, bo za wszystko odpowiadają ludzie, którzy nie mają do tego kwalifikacji. A prawdziwi eksperci, specjaliści, ludzie, którzy byliby w stanie coś zmienić, naprawić, co mają doświadczenie, wiedzę, kompetencje, nie są w stanie w tej strukturze awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton. To jest, proszę Państwa, nas wszystkich zadanie. To my musimy skruszyć ten partyjny beton, musimy ich wymienić, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny nie będzie tym zainteresowany, nikt inny tego nie zrobi, to jest nasze zadanie. Jak my tego nie zrobimy, jak my nie przewietrzymy tych ministerstw, to dalej będzie tak jak teraz. Będziemy żyli w tym bagnie, w tym dziadowskim państwie. Stany Zjednoczone odrzuciły Zielony Ład, stawiają na paliwa kopalne. Chiny, Indie, Azja, Afryka na potęgę budują nowe elektrownie węglowe. Tylko my ostatni zostaliśmy, wierzący, żeby redukować emisje. Ci wariaci, ten Trzaskowski, co wierzy, że planeta płonie, jakieś dymy gdzieś widzi, ci ostatni odklejeńcy, co tam się przyklejają do tych dróg w Warszawie i trzeba odklejać, żeby samochody mogły przejechać. Ci wariaci wymyślili, że mamy wydać biliony złotych na Zielony Ład po 250 tysięcy złotych na osobę, na te remonty klimatyczne, na samochody elektryczne zamiast spalinowych, na zniszczenie górnictwa, energetyki, przemysłu, hut. Wszystko mają zniszczyć, mamy zamienić się w skansen. Jak można było wymyślić, żeby w środku Zagłębia Węglowego budować elektrownię na gaz jak w Rybniku? Dlaczego oni chcą zamknąć tą elektrownię?
Dlaczego oni chcą zamknąć to w 2,5 roku, jak jeszcze jest tyle węgla, które można wykorzystać? To nie ma kompletnie żadnego sensu. To są jacyś wariaci wymyślili. To jest koszt po 250 tysięcy złotych od osoby. Ja nie chcę na to wydawać 250 tysięcy złotych. Się czuję, jakbym w Amber Gold inwestował. Już wolałbym za te 250 tysięcy złotych to kupić sobie to gibsowe jajo do ogrodu, a nie inwestować w to, żeby było mi chłodniej za 20 lat o jeden stopień. To jest niewarte tych pieniędzy. Przez Zielony Ład. A dlaczego? W Wielkiej Brytanii dopiero niedawno rozpoczęły się wielkie protesty antymigracyjne. Czemu wcześniej nie było takich protestów? Bo tam nie ma wolności słowa, tam nie można o tym mówić, tam nie można statystyk podawać dotyczących przestępczości wśród imigrantów, bo to jest klasyfikowane jako mowa nienawiści. W Wielkiej Brytanii nie ma wolności słowa. Tam na mocy przepisów o mowie nienawiści w tym momencie siedzi w więzieniach 3000 osób. Ludzie piszą tweeta. Dzień później mają w domu wizytę policji, a tydzień później wyrok. 2 albo 3 lata więzienia za napisanie tweeta. Niemcy to samo. W Niemczech nawet politycy dostawali 10 tysięcy euro grzywny za mówienie, jaka jest przestępczość wśród Afgańczyków w Niemczech. I w Polsce chcą zrobić to samo. Parę tygodni temu ta nieszczęsna, uśmiechnięta koalicja przegłosowała u nas też ustawę o mowie nienawiści, tam znowu 3 lata więzienia za mówienie prawdy, za nawoływanie do dyskryminacji. Ale i tak dalej będę nawoływał do dyskryminacji, bo jeżeli widzę, że Algierczycy dokonują 800 razy więcej przestępstw z użyciem przemocy, to ja nie chcę tych przestępstw, ja nie chcę tych Algierczyków w Polsce. I to nie jest żadna nienawiść, to jest zwyczajny, zdrowy rozsądek, to jest coś zupełnie oczywistego. Nawet Tusk się zorientował, co się dzieje i zmienił zdanie w tej sprawie, bo jeszcze 2 lata temu to mówił, że to są dobrzy ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Tam posłowie Platformy biegali na granicę, pizzę zamawiali tym migrantom. Trzaskowski z pieniędzy Warszawy kilkaset tysięcy złotych przeznaczył na ten paszkwil Zielona Granica, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej, żołnierzy Wojska Polskiego za to tylko, że bronili naszej granicy. A teraz Tusk zmienił zdanie, mówi, że nie będzie migracji, że on się nie zgadza. To mówi, a co robi? Wpuszcza tysiące nielegalnych migrantów z Niemiec, pozwala na to, żeby Niemcy nam ich podrzucali, nic z tym nie robi, toleruje to. Otwiera za pół miliarda złotych 49 centrów integracji cudzoziemców. Po co mu te centra, jak ma nie być migrantów? I zobaczcie też Państwo, że te wszystkie złe rzeczy, o których mówię, skomplikowane wysokie podatki, niedziałający wymiar sprawiedliwości, ochrona zdrowia, brak amunicji w wojsku, wysokie ceny prądu, Zielony Ład, zamykanie polskiego przemysłu, kopalni, to Polacy tego nie chcieli. To zrobili politycy ponad naszymi głowami, nawet się nas o zdanie nie pytali. Zrobili to wbrew naszej woli, Polacy tego nie chcieli.
Dlatego Polacy zasługują na innych polityków. Polacy zasługują, żeby wreszcie w końcu w Polsce naprawdę coś się zmieniło. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, zawetuję każdą ustawę, która podnosi albo komplikuje podatki. Nic im więcej nie dam, żadnego podatku więcej. I doprowadzę do tego, że podatków nie będzie od emerytur. To jest skandal. Człowiek całe życie ciężko pracuje, odkłada te pieniądze w ZUS-ie, płaci te składki po to, żeby potem dostać emeryturę i kiedy chce swoje pieniądze z powrotem, to wchodzi państwo, mówi, że nie, nie dam, że najpierw podatek dochodowy od czegoś, co już się raz zarobiło, odłożyło. Przecież to jest skandal, z tym trzeba skończyć. I ja z tym skończę. I tu mam wielką prośbę do państwa, bo widzę wiele młodych twarzy. Ja często jestem pytany, panie Sławku, jak mogę pomóc w kampanii? Teraz mi możecie pomóc w kampanii. Zadzwońcie do swoich dziadków, zadzwońcie do swoich babci i im o tym powiedzcie, że jak chcą mieć wyższe emerytury, jak nie chcą płacić podatku od emerytur, niech głosują na mnie, że ja do tego doprowadzę. Ja nie mam kontaktu z waszymi dziadkami, w telewizji im o tym nie powiedzą, oni często internetu nie przeglądają. Wy macie z nimi kontakt, to jest wasze zadanie. To jest moja wielka prośba do was. Porozmawiajcie z dziadkami i ich przekonajcie. Z góry bardzo wam za to dziękuję.